Cześć moje drogie osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was serdecznie na nowy horoskop. Znaczy po części będzie odnowiony, trochę odkurzony można powiedzieć. Tutaj zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Ja dziękuję oczywiście za wspaniałe komentarze, za to, że Wam podobają się jakieś takie zmiany malutkie, ale są. Tak więc dziękuję za tą piękną energię, dziękuję za subskrypcję kanałów, no i za to, że po prostu jesteście. A jakie karty? No zaczniemy oczywiście standardowo, tak, od singli. siedem pucharów. E, osoby zajęte, dziesięć pucharów. Osoby szukające pracy, e, sprawiedliwość. Osoby mające pracę, dwójeczka mieczy, finanse, cztery miecze, totolotek, gry losowe, osiem denarów, e, seniorzy, dziewięć denarów, zdróweczko, sześć denarów, co mogę zrobić dla siebie, trzy denary. I kolejna nowa kategoria, czy jest to dobry czas, tydzień na podróże słońca, więc bardzo fajny aspekt, myślę, że powinien się spodobać. I zaczynamy od siódemki pucharów dla singli. Czas trudnych wyborów, iluzji, złudzeń, oceniania też powierzchownego po pozorach. No i właśnie z tym karta tutaj może nas z, z, jakby zmierzyć, tak możemy się z tym w ogóle zmierzyć. Może w to w nas uderzyć, że będziemy oceniać powierzchownie, po pozorach, tak mówi się, nie oceniajmy książki po okładce, bowiem możemy dokonać złego czy fałszywego wyboru. No i przed tym karta właśnie ostrzega. Jeśli chodzi o aspekt tutaj bycia z kimś, dziesiątka pucharów, będzie to czas sielskich, fajnych spotkań rodzinnych, harmonijna atmosfera, dary od losu, doskonałe wiadomości, uroczystości, wesele, narodziny dziecka, komunia, no cokolwiek tutaj, no dobre, dobre, dobre aspekty, gdzie łączy się rodzina i cieszy się z tego, że jest razem, tak. Może być też wiadomość o zaręczynach, ślubie, tak, no same pozytywy. E, szukamy pracy, mamy sprawiedliwość. Sprawiedliwość mówi nam o tym, że znaleźć, powinniśmy znaleźć pracę, ale będzie to rodzaj uczciwego i konkretnego wyboru, a raczej powinien być. To znaczy podchodzimy racjonalnie do tego, komu i z jakiego powodu zawracamy tak zwanie głowę. Czyli tutaj mimo wszystko, jeśli się zdecydujemy na pewne aspekty, na pewną współpracę, bądźmy uczciwi, ale ważmy, co jest dobre, co jest złe, uczciwie oceniajmy i szybko też odstawiajmy coś, co nam nie pasuje.
Natomiast dwójeczka mieczy dla osób, które mają pracę, no tutaj chwiejności, takie blokady, zaślepienie, takie bycie między młotem a kowadłem, możliwość dojścia do porozumienia, ale tylko dzięki temu, że zdejmiemy przepaskę emocji i wątpliwości. Finanse. Cztery miecze i gry losowe hazardowe osiem mieczy, znaczy osiem denarów. osiem denarów tutaj no, takie stopniowe dochodzenie do jakiegoś, do jakichś wygranych. Natomiast sama w sobie karta jest kartą no, systematyczności. Na przykład powinniśmy systematycznie grać, wkładać pewne pieniądze, pracować nad jakimś systemem ewentualnie, jest to dosyć ważne. Natomiast w ogóle jakiś zastój w finansach, więc tutaj też nie inwestujmy bardzo dużo. Seniorzy mają dziewiątkę denarów. Dziewiątka denarów jest kartą pozytywnego egoizmu. Dbajmy o swoje interesy, ale też możemy zostać wykorzystani przez chytrą, sprytną kobietę. Tak często mi się ta kobieta tutaj pokazuje. No niestety karta tu w tym przypadku reprezentuje kobietę, ale też wykorzystanie. Na przykład nie cenimy swoich umiejętności, swoich, swojego wysiłku wkładanego, no i ktoś to wykorzystuje. Tak, ogólnie karta profitu, zwycięstwa i też wygranej czy jakichś przychodów, ale też asertywności, która mm, powinna zagościć w naszym życiu. E, zdrowie. Sześć denarów, karta spotkania z lekarzem i karta tutaj e, warunkowości. Chcesz być zdrowa, zdrowy, zrób to i to. Tak, coś za coś. Karta też inwestycji w zdrowie. I zwróćmy uwagę oczywiście na ręce, dłonie, sprawy gastryczne, jelitowe. No, być może tutaj zmienimy na przykład dietę, coś w swoim no, sposobie żywienia, sposobie życia. Co mogę zrobić dla siebie? Trzy denary. Współpracować się, otworzyć na współpracę, na kooperację, na innych ludzi, na współpracę. Dzięki współpracy, e, przedstawianiu swoich projektów mogę się zrealizować i będę z tego powodu szczęśliwa, szczęśliwy. E, czy to dobry tydzień na podróże? Słońce mówi, że tak, jak najbardziej. Planowanie podróży tutaj przyniesie wiele e, satysfakcji. Tak więc myślę, że będzie to dobry tydzień i fajnie zaplanujecie pewne kwestie. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Przechodząc dalej do osób spod znaku Skorpiona. Witam serdecznie, drogie Skorpiony. Już za chwilę przejdziemy do horoskopu. I już wracam do Was, drogie Skorpiony. Zapraszam na horoskop. Zobaczmy, co będzie się działo w przyszłym tygodniu. Przedstawię Wam szybciutką, nowszą troszeczkę wersję tych aspektów, które zwykle omawiamy. Bardzo dziękuję oczywiście za to, że jesteście i za to, że bywacie na kanale. I jakie karty? Dla singli standardowo. Pustelnik. Chodzi o kategorię oczywiście.
Osiem pucharów dla osób zajętych, osoby szukające pracy, giermek buław, osoby mające pracę, o sześć denarów, finanse, dwójeczka buław, gry losowe, hazardowe, dwójka mieczy, seniorzy, trzy denary, aspekt zdrowia, osiem mieczy, co mogę zrobić dla siebie, to nowa kategoria i czy to dobry czas na podróże, rycerz mieczy. No i tak, zaczynamy od aspektu singli. Macie kartę izolacji. Być może w tym tygodniu po prostu nie będziecie szukać nikogo. Będziecie raczej szukać własnej, indywidualnej ścieżki, no i odwracać się możecie od świata, tak? Ale nawet jeśli poznacie kogoś, czy będziecie próbować po prostu szukać, to nam pustelnik mówi, że gdzieś tam no, izolacja nas spotka, bo możemy być w jakiejś znajomości, relacji, ale ona może być właśnie pustelnicza i możemy czuć się osamotnieni. Tak samo w jakimś sensie będzie u osób, które mają tutaj kogoś, także izolacja będzie mieć znaczenie. Niektórzy się rozstaną, niektórzy będą chcieli się czasowo na przykład gdzieś tam odizolować od siebie, odseparować, tak? Szczególnie jedna ze stron może chcieć tego, ale też nie zawsze, bo czasami jest po prostu taka samotność we dwoje, że na przykład chcemy spędzać tylko i wyłącznie czas z ukochaną osobą, a nie rodziną, nie innymi osobami i będziemy się oddalać po prostu w imię własnych wartości, własnego widzimisię. Natomiast jeśli szukamy pracy, tak, bo tu kiedyś było pieniędzy pracy, to jest na samą pracę. Giermek buław mówi o tym, że możemy otrzymać pracę, zacząć coś zupełnie od początku, uczyć się czegoś, iść na kursy. Możemy też liczyć na pomoc młodej osoby, spontaniczne decyzje, spontaniczna współpraca, dużo wiadomości. Mamy pracę, mamy szóstkę denarów, aspekt związany z mężczyzną, ale też z negocjacjami, warunkowym podchodzeniem do czegoś i zadbajmy o równowagę w dawaniu i braniu. To jest dosyć ważne. Może ktoś coś nam przedstawić, jakąś propozycję, jakąś wizję, no i tutaj musimy umiejętnie do tego podejść. Mamy szansę jednak na awans i możemy być też zdani na łaskę, ale też ktoś może nam okazać gest, choć będzie też i tego cena. Natomiast finanse. Dwie buławy i dwójeczka mieczy na gry losowe. Gry losowe, rozchwianie, takie niemożność zdecydowania się, tak, na, na konkretną grę, liczby. A w grach, a przepraszam, a w finansach w ogóle też rozdwojenie, tylko innego rodzaju, na przykład dwa źródła, dwie możliwości przychodu, dwie podróże, dwie ścieżki, dwie wiadomości, z których trzeba wybrać. Tak czy owak tutaj finanse będą dynamiczne, ale będą wymagały szybkiego działania, choć tutaj gry losowe zablokowane moim zdaniem w jakimś sensie. Ten pieniądz bardziej z innych aspektów się pokazuje. Eee, seniorzy, trzy denary. Tutaj dobra karta na współpracę, kooperację, budowanie wspólnie przyszłości, zadowolenie, budowanie relacji, e, poczucie silne w grupie, dobre inwestycje, awans i przy jakieś na przykład pieniądze, które do Was mogą przyjść. Zdróweczko, ósemeczka mieczy pokazuje nam aspekt zblokowania. Uważajmy na oczy, układ też hormonalny, karta niestety związana z operacjami, możliwością przeprowadzenia operacji czy umawiania się na nią, czasem karta przeleżenia w szpitalu, karta uwięzienia. Możemy się sami więzić w jakiejś myśli, koncepcji lub w jakimś sensie no coś nas tutaj zblokuje, tak, w jakimś sensie, tak. Uważamy na też ostre narzędzia, tutaj karta kroplówek, jakichś nieprzyjemnych badań, no i spięcia wewnętrznego, czyli na przykład możemy się ciągle czymś denerwować. Może być nawet nieuzasadnione w jakimś sensie. Co mogę zrobić dla siebie? Kapłan. Iść po poradę. Kapłan zawsze kojarzy mi się z radą, ale też zwrócenie się ku duchowej e, stronie naszego życia, czyli ku religii, ku wierze, e, ku, ku aspektom, które są ważne, ale nie są materialne, tak? Czyli e, zwracamy się do własnego wnętrza, wnętrza lub szukamy na przykład porady czy przewodnika. E, czy to dobry czas na podróże? Rycerz mieczy. Rycerz mieczy wskazuje tutaj niestety na nerwowość, na trudności i myślę, że tutaj będzie to burzliwy czas, nie do końca dobry, tak? Albo ktoś może nam przeszkadzać w tych podróżach lub coś, tak? Burzliwa, nerwowa atmosfera, walka o coś, zmaganie, szybkie, ostre słowa, kłótnie, tak? Więc tu trudności. Myślę, że nieciekawy trochę czas. No wiadomo, czasami no, trzeba w danym momencie wyjechać, ale tutaj będą różnego rodzaju nerwy. No, może tak być. Zobaczycie, jak u Was wypadnie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzę dalej. Przechodzimy do strzelców. Witam serdecznie, drogie strzelce. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was na horoskop. Zobaczymy, jak ten tydzień się ustawi dla Was. Przedstawię Wam horoskop w kolejnej, nowszej wersji. Zobaczymy, czy się będzie podobać. Widzę, że tutaj jakieś tam nowości się podobają, więc jak najbardziej mm, idziemy dalej. Zobaczymy, co tutaj, jak zadziała dla Was. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że jesteście, za subskrypcję kanału i za cudowne łapeczki w górę.
No i zobaczmy, tak? E, single, osiem denarów. E, osoby zajęte, sprawiedliwość, osoby e, szukające pracy, bo było szukające pieniędzy pracy, ale jest teraz tylko pracy, cztery miecze, osoby mające pracę, dziewięć denarów, finanse, rycerz pucharów, e, aspekt e, tutaj totolotka gier losowych, dziewięć buław, e, seniorzy, księżyc, zdróweczko, słońce, co mogę zrobić dla siebie, nowa kategoria, cztery puchary i czy to dobry tydzień na podróże? Ciekawe, czy Wam się spodoba ta kategoria, władca, a więc ciekawa opcja i za chwilę do niej przejdziemy. Zaczynamy od singli. Tutaj raczej koleżeńskie Was czekają relacje. No to taki ósemka denarów to takie relacje koleżeńskie w pracy, przez finanse, przez jakieś codzienne, rutynowe obowiązki. Na razie koleżeństwo, coś, co trzeba wypracować, do czegoś dojść. No chłodne, kalkulacyjne relacje i raczej właśnie skupione na zadaniach. Mamy kogoś sprawiedliwość, idzie czas rozliczeń, a więc tutaj powinniśmy w jakimś sensie patrzeć, co się zbiera, czego jest więcej, czego mniej, podsumować i w związku z tym podejmować decyzje. Jedni z Was mogą chcieć się rozwieść, inni chcą wzi- chcieć wziąć ślub, inni mogą chcieć jeszcze inne kroki podjąć, tak czy owak sprawiedliwość. To karta racjonalnego wyboru i właśnie rozważania, co tam, że tak powiem, jest najistotniejsze, także jakieś formalności odegrają tu rolę. No i bądźmy uczciwi w tym, co robimy, czyli wobec siebie i wobec drugiej osoby to najistotniejsze. Szukamy pracy. To cztery miecze, oddalenie, odroczenie, zamrożenie, przeczekanie. Tak? Może być tak, że w ogóle nie podejmiecie żadnych kroków po prostu. Lub coś się uśpi, kolokwialnie mówiąc. Mamy pracę, dziewięć denarów. To czas asertywnego wymagania od siebie i od innych szacunku, pieniędzy. Tutaj pieniądz jest w zasięgu ręki, możliwość awansu, e, tak, ale tak jakbyśmy zaczęli e, cenić się po prostu. Tak często ta karta bardzo mi się pokazuje na te osoby, które gdzieś tam są zdolne, ale no niestety jakoś tak te, o te pieniądze nie dbają. A tutaj karta, mimo że jest obfitości, mówi, że masz się i powinnaś się tym zająć. Powinieneś. E, rycerz pucharowy z kolei na finanse i dziewięć buław na aspekt oczywiście totolotka. E, myślę, że totolotek odpada w tym tygodniu. Ograniczenia, możemy być niezadowoleni, nawet jak tam coś wygramy, to będziemy zblokowani, niezadowoleni, a też coś wróci z przeszłości, czyli mogą, po, możemy powtarzać te same błędy na przykład, tak. I się z tego powodu złościć, że nie wygraliśmy na przykład, tak. Po prostu te finanse nie będą zadowalające, też możemy się oszukiwać lub ktoś nas może oszukać.
Seniorzy. Księżyc, karta mówiąca o tym, że przed Wami iluzja, możecie źle oceniać sytuację ludzi, fałszywe otoczenie, fałszywe twarze, gra pozorów. E, uważajcie, bo tu jest jakaś tajemnica, ona może wyjść teraz lub możecie czuć podświadomie, że coś jest przed Wami ukryte. E, zdróweczko, słońce, tutaj zadowolenie, spełnienie, karta ogólnie rekonwalescencji siły witalnych, ciąży na przykład też oczywiście, powodzenia w sferze zdrowotnej. No i tutaj zwróćmy uwagę na oczy oraz kwestię alergii. Tak, często karta kojarzy się z alergią nie tylko na słońce, ale ogólnie na przykład pokarmową czy wziewną, że coś tutaj może być jako wyprysk, tak? No i dobra energia ogólnie pochodząca ze słońca, tak? No oczywiście nie przedobrzyjmy, ale generalnie ten pozytyw też się liczy. Co mogę zrobić dla siebie? Cztery puchary. Przestać być apatyczną, apatycznym i myśleć o przyszłości, siedząc w przeszłości. To jest dosyć ważne. Nie ruszamy się po coś, co możemy zrobić, a bo kiedyś było inaczej, lepiej, no tutaj możemy coś zrobić. I takie gdybanie, taka apatia jest nie do przyjęcia. Powinniśmy ją przeskoczyć, zostawić przeszłość, nie żyć melancholią, tylko żyć tym, co możemy zrobić i róbmy to przede wszystkim. Sięgajmy po puchar możliwości. I czy to dobry tydzień na podróże? Władca, specyficzna karta, tak, ale dopilnuj wszelkich szczegółów, zdyscyplinuj się, zbierz pewne informacje, podejmij konkretną, męską, silną decyzję i wybierz też jeden konkretny kierunek lub taki kierunek, który naprawdę Cię interesuje, tak? Bo to musi być taka mocna decyzja, postanowienie. Wtedy będzie to miało ręce i nogi. Tak więc tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Hej!